Witajcie. Dzisiaj będziemy kontynuować utwory polskiej klasyki. Chciałbym nauczyć Was dzisiaj piosenki Uciekaj moje serce. To rzecz, którą napisał Seweryn Krajewski razem z Agnieszką Osiecką i piosenka zdobyła popularność w serialu o Janie Serce. Piosenka na pewno przez wiele lat już bardzo ograna. Chciałbym Wam pokazać, ponieważ akordy, które do niej wykorzystamy, pokazują nam kolejne możliwości wykorzystania gitary i zagrania w tym przypadku w tonacji e-moll, zagrania triady molowej. Piosenka zaczyna się od akordu e-moll, potem H7 i e-moll. Tak jest grane we wstępie. Ja tu pozwalam sobie na stosowanie basu naprzemiennego, co sprawia, że taki bardziej ciekawy ten akompaniament. We wstępie jest cały czas to samo. E-moll, H7, E-moll, H7 i wchodzi wokal. D7, G-dur, E-dur 7, A-moll, D7 i G. Teraz będzie ciekawy akord A-moll 6 lub też fis półzmniejszony akord A-moll z dźwiękiem fis w basie. Spójrzcie, tak brzmi. H7, potem E-moll i znowu As fis w basie, H7, E-moll, H7 i od początku. E7, A-moll, D7, I G.
Tak więc ciąg harmoniczny jest właściwie cały czas taki sam. Należy tylko zapamiętać, które akordy jak wykonujemy, gdzie gramy kciukiem, które dźwięki basowe i jak należy też to połączyć. To jest wersja podstawowa, takie opracowanie po to tylko, żeby się z tymi akordami zaznajomić, z tym ciągiem akordów, a potem możemy próbować wprowadzać pewne modyfikacje, pewne takie upiększenia. Na początek zrobimy tak, że widzicie, tu graliśmy e-moll, przy H7 z dźwięku H przechodzimy na dźwięk fis i brzmi i wracamy do E, czyli tak jakbyśmy robili podejście do e-moll. I znowu. Teraz przechodzimy na D7 w tej pozycji takiej pełniejszej, czyli w trzeciej. Tu również możemy trzecim palcem grać dźwięk D lub dźwięk A. To pozwoli nam płynnie przejść do akordu G, który tutaj jest następny. Nieprawda. Widzicie zejście na przykład G, Fis, F, E, żeby dojść do E7. Można go zagrać tu, można go zagrać tu lub jeszcze w takiej postaci. Brzmi to fajnie. Też ta sama historia, że dźwięk E zamieniamy na H i na przykład A-moll. Możemy grać ten A-moll cały czas tak samo. Możemy zastosować na przykład zejście, spójrzcie, takie. Czyli schodzimy dźwiękami A, Gis, G, Fis, tylko że tutaj na strunie D. Teraz zamieniamy na D7. Jesteśmy znowu przy G. I teraz jest uciekaj, skoro świt. Czyli ten akord A z fis w basie lub też fis półzmniejszone. H7, bo potem jest dosyć długo grany e-moll, w związku z tym można zastosować też podobną jak przy a-mollu podobne zejście, czyli E, Gis, D, Cis i znowu A z fis w basie, H7, E-moll.
To jest taki rodzaj podstawowych akordów i rozbudowywania tego, po to, żeby ten akompaniament był ciekawszy. Tych zwrotek w piosence jest chyba 4, więc warto, żeby cokolwiek się zmieniało, bo taki jednostajny akompaniament byłby po prostu nużący. Parę lekcji temu mówiliśmy o graniu rumb flamenco. Ta piosenka również nadawałaby się do grania w takim stylu. Jeżeli ktoś z Was już opanował ten sposób grania, to zauważcie. No jest tu nad czym pracować, natomiast piosenka jest wdzięczna, jest ładna i pomimo tylu lat, ile ma, cały czas gdzieś się w przestrzeni muzycznej pojawia. No i jakby chcąc ten nurt kultywować, zachęcam do tego, żebyście w ten sposób to opracowali. Jeszcze raz przypominam, piosenka pod tytułem Uciekaj moje serce, triada e-moll, czyli akordy e-moll, a-moll, H7 plus wzbogacające je w następnych częściach piosenki. Na pewno do ogarnięcia, do zapamiętania. Jeżeli ciężko jest Wam zapamiętać, jeżeli mówimy o pamięci muzycznej, możecie też sobie to zapisać na kartce, w taktach i w ten sposób to ćwiczyć i zapamiętywać. Dziękuję, pozdrawiam, Janek Stachura.